Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dziś temat niezwykle dramatyczny. Zajmiemy się losami Arki Przymierza, kiedy wpadła w ręce Filistynów.
Tak, to fascynujący i, powiedziałbym, dość mroczny fragment historii Izraela. Opisany w pierwszej księdze Samuela, rozdziały od trzeciego do siódmego.
A naszym przewodnikiem będzie tekst Ellen White, Patriarchowie i prorocy. Konkretnie fragment dotyczący upadku domu Heliego, utraty Arki i jej, no, niezwykłej podróży.
Dokładnie. Podróży przez wrogą ziemię.
Spróbujemy zrozumieć głębsze znaczenie tych wydarzeń. Co mówią o grzechu, o świętości?
O obecności Bożej, którą symbolizowała Arka, ale też o drodze do pokuty.
No właśnie, więc zanurzmy się w tę historię. Jest pełna napięcia.
I ważnych lekcji, myślę.
Zaczynamy w momencie, gdy, jak mówi nasze źródło, słowo pańskie było w tych czasach rzadkością. Taki duchowy kryzys w Izraelu.
Mhm. A w centrum tego kryzysu są synowie arcykapłana Heliego, Hofni i Pinchas.
Ich grzechy popełniane jawnie, w samym przybytku w Sylo, to jakby mur między ludem a Bogiem.
I Heli, ich ojciec, arcykapłan, wiedział o tym. Wiedział, że znieważali Boga.
Ale nie reagował stanowczo. Pasywność. Takie ciche przyzwolenie. To musiało mieć fatalne skutki.
Zdecydowanie. To przyzwolenie na zło w samym sercu narodu.
I w tej, powiedzmy, duchowej pustce Bóg robi coś nieoczekiwanego. Powołuje dziecko.
Tak, młodego Samuela, chłopca, który służył przy przybytku.
Bóg woła go w nocy. Samuel myśli, że to Heli, biegnie do niego.
I to aż trzy razy, prawda?
Tak. Dopiero za trzecim razem Heli orientuje się, co się dzieje, że to Pan mówi.
Co ciekawe, instruuje Samuela, jak odpowiedzieć. Nie ma w nim zawiści, wydaje się.
To prawda, ale sam fakt, że Bóg omija arcykapłana,
No właśnie, to potężna nagana dla Heliego, dla jego zaniedbań jako ojca i przywódcy.
a jednocześnie podkreśla to czystość Samuela. Jak mówi źródło, pozostał wierny wśród powszechnie panującego zła.
To pokazuje, że osobista prawość jest możliwa, nawet w trudnym, zepsutym otoczeniu.
Samuel musi przekazać Heliemu straszną wiadomość. Zapowiedź sądu nad jego rodem.
Tak, Bóg mówi. Oto ja uczynię w Izraelu rzecz, od której każdemu, kto o niej usłyszy, w obu uszach zadźwięczy. To brzmi naprawdę groźnie.
Reakcja Heliego jest... No właśnie, zastanawiałam się nad nią. Mówi, Pan to jest? Niech więc czyni, co jest dobre w oczach jego. Brzmi pobożnie, ale...
Czy to nie jest bardziej rezygnacja, taka bierna akceptacja nieuchronnego?
Właśnie o to mi chodziło. Źródło sugeruje, że zabrakło prawdziwej skruchy, aktywnej zmiany.
Tak, nie było próby naprawy zdecydowanego działania wobec synów, nawet po takim ostrzeżeniu.
I ten brak realnej zmiany prowadzi do katastrofy.
Oczywiście, synowie utwierdzają się w złu, demoralizują lud, a cierpliwość Boża ma swoje granice. Sąd staje się nieuchronny. To ważna lekcja. Sama świadomość winy nie wystarczy. Potrzebna jest zmiana.
Niedługo potem wybucha wojna z Filistyńczykami. I co ważne, Izrael idzie do walki.
Bez pytania Boga o radę. Samowolnie.
Pierwsza bitwa pod Afek, klęska. Ginie około czterech tysięcy Izraelitów.
I reakcja starszyzny. No, jest bardzo pouczające.
Zamiast zastanowić się, dlaczego przegraliśmy, może Bóg nas opuścił z powodu naszych grzechów?
Hmm. Wpadają na pomysł, sprowadźmy arkę.
Tak, niech wejdzie między nas i wybawi nas, jakby arka była, no nie wiem, jakimś magicznym przedmiotem.
Dokładnie, jak talisman. To pokazuje fundamentalne niezrozumienie.
Przecież arka symbolizowała obecność Boga i Jego przymierze.
Oparte na prawie, które było w środku. Ale oni to prawo lekceważyli.
Chcieli użyć symbolu, odłączając go od treści.
Od wymogu posłuszeństwa, świętości
Wiara sprowadzona do zewnętrznego rytuału.
zapomnieli, że moc nie jest w arce samej w sobie, ale w Bogu, a grzech od niego oddziela.
No i Bóg nie kazał im zabierać arki na wojnę. To była ich własna inicjatywa.
Absolutnie. Działali na własną rękę.
Mimo to realizują ten plan. A kto przynosi arkę do obozu?
Właśnie. Hofni i Pinchas, synowie Heliego, ci sami, których grzechy były źródłem problemu.
Na widok arki w obozie wybucha entuzjazm, ogromne okrzyki.
Filistyńczycy słyszą to i początkowo się boją. Pamiętają opowieści o Bogu Izraela, o plagach egipskich. Mówią, biada nam.
Ale ten strach szybko mija, zamienia się w większą determinację.
Tak, mobilizują się do walki.
I dochodzi do drugiej bitwy. Tym razem to już.
Prawdziwa katastrofa. Druzgocząca klęska Izraela. trzydzieści tysięcy poległych.
A co najgorsze?
Arka Przymierza zostaje zdobyta przez Filistyniów.
W walce giną też Hofni i Pinechas, spełnia się Boży wyrok.
Część wyroku.
Wiadomość dociera do Syllo, do starego, niewidomego Heli. Ma dziewięćdziesiąt osiem lat.
Czeka na wieści. Posłaniec opowiada o klęsce, o śmierci synów.
I Heli słucha, ale gdy pada ta ostatnia wiadomość, a skrzynia pańska została wzięta,
To dla niego cios ostateczny.
spada z krzesła tyłem, łamie kark, umiera. Wygląda na to, że świadomość tej hańby, utraty symbolu Bożej obecności, to było ponad jego siły.
Myśl, że jego zaniedbania do tego doprowadziły. Straszne.
Tragedia dotyka też synową Heliego, żonę Pinechasa. Źródło mówi, że była bogobojna.
Tak.
Na wieść o wszystkim, o śmierci teścia, męża i co najgorsze, o utracie arki, zaczyna przedwcześnie rodzić.
Umierając, nadaje synowi imię Ikabod, co znaczy?
Gdzie jest chwała? Albo niesławny. I mówi, odeszła chwała od Izraela, gdyż zdobyta została skrzynia Boża.
To bardzo mocne słowa. Utrata arki była jakby odejściem samej Bożej obecności.
Tak, widzialnego znaku jego opieki i mocy. To była wstrząsająca lekcja. Źródło podkreśla tu ważną zasadę. Im większe poznanie woli Bożej, tym większa odpowiedzialność.
A Izrael, jako lud wybrany, znał wymagania Boga, dlatego ich odstępstwo spotkało się z taką karą.
Dokładnie.
Tymczasem Filistyńczycy triumfują, zabierają arkę do Aszdodu, jednego ze swoich głównych miast.
I umieszczają ją w świątyni Dagona, swojego głównego bóstwa. Taki gest triumfu, pokazania wyższości.
Ale Bóg Izraela ma inne plany. W świątyni Dagona zaczynają dziać się dziwne rzeczy.
No właśnie. Następnego ranka kapłani znajdują posąg Dagona, leżący na twarzy przed arką.
Podnoszą go.
Ale następnego dnia jest jeszcze gorzej.
Tak, posąg znów leży przed arką, ale tym razem jest okaleczony, odcięta głowa i dłonie. Został tylko ryby tułów.
To musiało wywołać przerażenie. Dagon często był przedstawiany jako pół człowiek, pół ryba.
Oczywiście, to był jasny znak. Bóg Izraela nawet w niewoli demonstruje swoją wyższość. Pokazuje bezsilność pogańskiego bożka.
Obecność Boża związana z arką staje się źródłem sądu.
Tak, i ten sąd szybko staje się bardzo namacalny.
Mieszkańców Aszdodu dotyka plaga, bolesne wrzody, guzy.
Ludzie zaczynają kojarzyć fakty. Plaga i arka.
Decydują się przenieść arkę do innego miasta, do Gat.
Ale plaga idzie za nią.
Z Gat wysyłają ją do Ekronu. Tam już panika. Ludzie krzyczą, chcą nas wymordować.
Plaga uderza jeszcze mocniej. Wielu umiera, jak mówi tekst. Krzyk tego miasta wzbił się ku niebu. W końcu, bojąc się trzymać arkę w mieście, stawiają ją na polu.
Ale to nic nie daje. Pojawia się nowa plaga – myszy.
Niszczą zbiory, grozi im głód i choroby. Katastrofa.
Arka, która miała być trofeum, stała się śmiertelnym zagrożeniem.
Po siedmiu miesiącach Filistyńczycy mają dość. Szukają sposobu, by się jej pozbyć.
Zwołują kapłanów, wróżbitów, pytają, co robić.
Ich mędrcy radzą, nie odsyłajcie arki na pusto. Trzeba złożyć ofiarę pokutną Bogu Izraela.
Zgodnie ze swoim zwyczajem mają zrobić złote wizerunki plag, pięć złotych guzów i pięć złotych myszy. Po jednym dla każdego władcy.
Mają nadzieję, że to przebłaga Boga Izraela. Uleczy ich.
Ta postawa Filistynów jest ciekawa. Z jednej strony uznają potęgę Boga Izraela. Zostali do tego zmuszeni przez cierpienie.
Ale nie porzucają swoich bożków. To takie wymuszone poddanie się, prawda?
Tak. To nie jest nawrócenie serca, to raczej strach. Ale pokazuje to też cierpliwość Boga, który nawet przez kary próbuje czegoś nauczyć. Zarówno pogan, jak i swój lud.
Filistyński mędrcy wymyślają też test, żeby się upewnić.
Tak, słynny test z krowami. Biorą nowy wóz, zaprzęgają dwie krowy, które właśnie się ocieliły i nigdy nie nosiły jarzma.
Zabierają im cielęta. To ważne, bo instynkt krowy każe jej wracać do cielaka.
Dokładnie. Stawiają arkę i dary na wozie i puszczają krowy wolno.
Logika jest taka, jeśli pójdą prosto do granicy Izraela, do Bet-Szemesz, wbrew instynktu, to znaczy, że to Bóg Izraela działa.
Mhm.
Jeśli nie, to plagi były przypadkiem.
Wynik jest, no, spektakularny. Krowy idą prosto do Bet-Szemesz. Ryczą za cielętami, ale idą.
Nie zbaczają ani w prawo, ani w lewo. Ewidentne Boże prowadzenie.
Filistyńscy książęta, którzy szli za nimi, widzą to. Wracają przekonani. Plaga ustaje, misja wykonana, można powiedzieć.
W Bet-Szemesz, mieście lewickim, trwają żniwa. Mieszkańcy widzą arkę, wielka radość.
Wóz zatrzymuje się sam przy dużym kamieniu. Lewici składają ofiary. Rąbią wóz, ofiarowują krowy. Świętują.
Wydawałoby się szczęśliwy koniec, ale nie.
Niestety, mieszkańcy Bet-Szemesz popełniają tragiczny błąd.
Pomimo radości okazują arce brak szacunku. Zostawiają ją na polu, na kamieniu.
A co gorsza, kierowani ciekawością, może pychą, zaglądają do środka arki, zdejmują wieko.
Akt skrajnej zuchwałości. Przecież wiedzieli, że arka jest święta.
Wiedzieli albo powinni wiedzieć. Byli lewitami. Pouczano ich, że nikt poza arcykapłanem raz w roku nie może patrzeć na nieosłoniętą arkę.
Nawet noszący ją kapłani mogli to robić dopiero po jej zasłonięciu.
Ironia losu, prawda? Pogański Filistyńczycy, mimo plag, nie odważyli się zajrzeć, a Izraelici tak.
Kara jest natychmiastowa. Wielu ludzi ginie. Nagła śmierć.
Straszna lekcja o świętości Boga i konieczności okazywania mu czci.
A reakcja tych, co przeżyli, znów nie pokuta.
Nie, zabobonny lęk. Kto może ostać się przed tym świętym Bogiem? Chcą się pozbyć arki jak najszybciej.
Wysyłają posłów do Kirjat Jarim. Zabierzcie ją do siebie.
Na szczęście mieszkańcy Kirjat Jary reagują inaczej.
Przyjmują arkę z radością, ale i z szacunkiem.
Umieszczają ją w domu Abinadaba, na wzgórzu.
A jego syn Eleazar zostaje poświęcony do opieki nad nią.
I tam Arka pozostaje przez długie lata, około dwudziestu, aż do czasów Dawida.
Tak, w tym czasie w Izraelu rośnie autorytet Samuela.
Jest uznawany za proroka w całym kraju. Podróżuje, wzywa do nawrócenia.
Ale jego przesłanie jest teraz inne. Kładzie nacisk na prawdziwą religię serca.
Demaskuje poleganie na zewnętrznych formach, nawet na arce, bez wewnętrznej przemiany.
Wzywa, jeżeli chcecie się nawrócić, całym sercem usuńcie obcych bogów, zwróćcie wasze serca ku Panu i służcie tylko Jemu.
Podkreśla potrzebę szczerej skruchy, odwrócenia się od bałwochwalstwa.
To ponadczasowa zasada. Bez łaski Bożej, bez przemiany serca, zewnętrzne praktyki są puste.
I po dwudziestu latach pracy Samuela i ucisku coś się w Izraelu zmienia.
Naród zaczyna żałować i nawracać się do Pana.
Samuel zwołuje zgromadzenie w Mispie.
Ale to nie wiec polityczny.
Raczej uroczystość pokutna, post, publiczne wyznanie grzechów, zgrzeszyliśmy przeciwko Panu.
Uznają też Samuela za sędziego, za przywódcę.
Ale Filistyńczycy widzą to inaczej, myślą, że Izrael szykuje się do wojny.
Atakują Mispę. Wśród Izraelitów panika. Są nieprzygotowani do walki i teraz robią coś inaczej niż wcześniej. Zwracają się do Samuela. Nie przestawaj wołać za nami do Pana.
Szukają ratunku u Boga, a nie w arce jako talismanie. To kluczowa zmiana.
Samuel składa ofiarę, modli się i Bóg odpowiada potężnie.
Gdy Filistyńczycy atakują, Bóg zagrzmiał potężnym gromem, wprawia ich w zamieszanie.
Zostają pobici przez Izraelitów. To nie siła Izraela, ale interwencja Boga daje zwycięstwo.
Izraelici ruszają w pościg, gromią wroga.
Symbolika tego miejsca jest ogromna. To te same okolice, gdzie wcześniej ponieśli klęskę i stracili arkę.
Teraz odnoszą zwycięstwo, to dowód, że Bóg przyjął ich skruchę.
Historia zatoczyła koło, pokazuje kontrast. Bunt prowadzi do klęski, a pokuta i posłuszeństwo do błogosławieństwa.
Samuel ustawia kamień pamiątkowy, Eben-Haezer, kamień pomocy.
Aż dotąd pomagał nam Pan.
To zwycięstwo przynosi długi pokój, Filistyńczycy muszą nawet zwrócić zagrabione miasta.
Podsumowując, ta cała historia Arki to, no, niesamowite studium konsekwencji grzechu.
Indywidualnego, jak u Heliego i synów, ale i narodowego. Pokazuje, jak łatwo sprowadzić wiarę do rytuałów.
Traktować święte symbole jak magię, ignorując Boga i Jego wymagania.
Ale to też historia Bożej cierpliwości i sprawiedliwości.
I Jego gotowości do przebaczenia, do odnowienia relacji, gdy widzi prawdziwą skruchę.
Chyba najważniejsze jest to, że sednem wiary jest żywa relacja z Bogiem, posłuszeństwo, cześć, a nie same symbole.
Dokładnie.
Te lekcje są ponadczasowe. Powierzchowna religijność, używanie wiary dla własnych celów bez zmiany serca to są wciąż aktualne pokusy.
Ta historia podkreśla osobistą odpowiedzialność, potrzebę autentycznej skruchy, która prowadzi do zmiany, posłuszeństwa z serca.
Ale daje też nadzieję. Nawet po upadku, po utracie chwały, droga powrotu jest otwarta. Dla tych, którzy szczerze szukają Boga, jak Izrael pod wodzą Samuela.
I może zostawmy naszych słuchaczy z taką myślą, czy my sami czasem nie powielamy tych błędów?
Mhm. Błędu Betszemitów, fascynacji zewnętrznością przy braku czci dla świętości, traktowania Słowa Bożego, no, powierzchownie.
Albo błędów Filistynów, uznawania mocy Boga tylko pod przymusem, bez przemiany serca.
Jak odróżnić wiarę, która naprawdę zmienia życie, od polegania na pustych formach? To pytanie chyba pozostaje zawsze aktualne.